Mega, naprawdę bardzo się cieszę, że mogę mówić o tym, czym tak naprawdę żyję, że kolejny raz dane jest mi się dzielić słowem, treściami, które są głęboko zakorzenione w moim sercu. Będziemy mówić o uwielbieniu, o modlitwie uwielbienia. Kiedy myślę uwielbienie i gdybym miała opisać to jednym słowem, tą modlitwę, ten rodzaj modlitwy, gdybym miała opisać jednym słowem, to byłby to ogień. A dlaczego tak? Bo ogień jest w prawdzie, którą głosimy. Ogień jest w Bogu, którego głosimy, którego czcimy, którego uwielbiamy. Ogień jest w duchu, który przychodzi i który uczy nas wielbić, który modli się w nas. Człowiek uwielbienia, czciciel, prawdziwy czciciel, to człowiek pełen pasji, to człowiek pełen ognia. Autor listu do Hebrajczyków w 12 rozdziale, 29 wersecie mówi, że Bóg jest ogniem pożerającym. I jeśli my chcemy stawać się tacy jak On, to musimy być pełni ognia. Jezus skarżył się na tych, którzy są letni. Powiedział: wolę, abyś był zimny, niż abyś był letni. Wierzę, że przez ten cykl uda nam się przejść do tego miejsca ognia. Wierzę, że przez ten cykl konferencji uda nam się na nowo rozpalić nasze serca, aby były pełne żaru, aby były pełne pasji, aby Bóg autentycznie radował się naszym uwielbieniem i abyśmy przez to uwielbienie też potrafili podpalać innych. Nie ma czegoś takiego jak namaszczone ciepłe kluchy. Ogień musi być w nas. Ogień musi być w nas. My chcemy płonąć. A więc pozwólmy prowadzić się duchowi, aby nasze serca autentycznie płonęły. Więc rozpoczynamy od 5 rozdziału listu do Rzymian, drugi werset. Możemy w nim przeczytać tak. Przez Jezusa Chrystusa dostąpiliśmy łaski, w której trwamy, chlubiąc się nadzieją chwały Bożej.
Moglibyśmy zapytać, co to za łaska, w której trwamy. Mi się bardzo spodobało tłumaczenie, które znalazłam w jednej z angielskich wersji Pisma Świętego, a dokładnie New Living Translation. Jest tam napisane: z powodu naszej wiary Chrystus przyprowadził nas do miejsca niezasłużonego przywileju, gdzie możemy stać z pewnością i radością, oczekując współudziału w Jego chwale. Święty Paweł mówi, że jako wierzący możemy wejść do miejsca niezasłużonego przywileju. Zostaliśmy usprawiedliwieni przez Chrystusa i dzięki wierze Chrystus pociąga nas ku sobie, pociąga nas do swojej obecności. Za każdym razem, kiedy staję w uwielbieniu, odbieram to jako łaskę, odbieram to jako zaszczyt, odbieram to jako coś, czego nie jestem w stanie kupić, sama uzyskać, sama zapracować na to. Wielokrotnie zadawałam sobie pytania, stawiając przed oczami różnych niewierzących, moich znajomych czy też bliskich, dlaczego im nie dane było stawać przed obliczem Boga? Dlaczego Bóg wybrał mnie? I odpowiedź jest jedna: nie wiem. To wyłącznie łaska, to niczym niezasłużony przywilej, to niczym niezapracowany zaszczyt. Więc tym bardziej błogosławię Bogu i Mu za to dziękuję, że mogę Go wielbić. Czym jest w ogóle uwielbienie? Czym jest w ogóle modlitwa uwielbienia? Co to znaczy wielbić Boga? Myślę, że najprościej i najpiękniej mówi o tym katechizm Kościoła katolickiego. Jest to ta gruba niebieska książka, która objaśnia nam nasze prawdy wiary. I tutaj w 2639 podpunkcie możemy przeczytać, iż uwielbienie jest tą formą modlitwy, w której człowiek najbardziej bezpośrednio uznaje, iż Bóg jest Bogiem. Wysławia Go dla Niego samego, oddaje Mu chwałę nie ze względu na to, co On czyni, ale dlatego, że On jest. Kocham to streszczenie. Naprawdę dla mnie tutaj właściwie można by było postawić kropkę i nic więcej nie dopowiadać. Uwielbiam Boga. Po pierwsze, uwielbienie jest formą modlitwy. Nie mamy więc już co do tego wątpliwości.
I jest to forma modlitwy, która wysławia Boga dla Niego samego. Dlatego, że On po prostu jest. Nie za to, co zrobił, nie za to, co zamierza uczynić, ale tylko i wyłącznie dlatego, że On jest. To jest właśnie treść uwielbienia. Wyznanie, że Bóg jest Bogiem. W uwielbieniu chodzi o to, żeby zauważyć Boga. W uwielbieniu chodzi o to, żeby zmienić perspektywę, żeby przestać wpatrywać się w siebie, w swoje problemy, w swoje troski, w to, co mnie otacza, to, co mnie identyfikuje, a zacząć patrzeć na Boga. Zauważyć Jego obecność, wejść w Jego obecność. W uwielbieniu chodzi o to, aby wejść do królewskiej komnaty, do pałacu króla. Tak jak mówi oblubienica w pieśni nad pieśniami, weź mnie za rękę, weź mnie za rękę, weź mnie za rękę, pobiegnijmy razem, wprowadź mnie, królu, w twoje komnaty. Uwielbienie to wchodzenie w komnaty króla. Uwielbienie to wchodzenie w przedsionki nieba. Tam, gdzie jest Bóg, tam, gdzie jest Jego obecność. Uwielbienie to wpatrywanie się w Boga. Uwielbienie to próba zauważenia Go, to zauważanie Go, to odpowiadanie na to, co widzę w Bogu, to mówienie Mu komplementów. W uwielbieniu przywracamy Bogu należne miejsce. Czynimy Go centrum, centrum nie tylko mojego życia, ale każdego życia, centrum całego wszechświata. Ty jesteś Bogiem, Bóg jest Bogiem. Jest Bogiem i On po prostu jest. On jest tym, który nie miał początku, On jest tym, który nie będzie miał końca. Wszystko, co istnieje, w Nim istnieje. Ja bardzo lubię sobie myśleć, że jestem pochodną Jego tchnienia. To, że ja istnieję, to istnieje tylko dzięki temu, że Bóg jest. Jak mówił święty Paweł w Dziejach Apostolskich w 17 rozdziale, w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Za każdym razem, kiedy staję w uwielbieniu, chcę wejść w te przedsionki. Chcę wejść do tej sali tronowej. Chcę zobaczyć mego Króla. Chcę skupić się tylko na Nim. Chcę zobaczyć Jego oczy pełne ognia. Chcę zobaczyć Jego piękno, Jego blask.
Po to, aby stawać się taką jak On. Po to, aby przemieniać się na Jego obraz, na Jego podobieństwo. Aby wracać do tego miejsca, do którego tak naprawdę zostałam stworzona, do którego zostałam powołana. Bo naszym powołaniem, naszym życiem, powołaniem każdego człowieka jest uwielbiać Boga, jest Go czcić, jest Mu służyć. Wyobraź sobie, że wszedłbyś na audiencję do papieża albo do kogoś bardzo, bardzo ważnego, do kogoś, kogo bardzo szanujesz, kto jest dla ciebie absolutnie wyjątkowym autorytetem. No to nie zastanawiasz się, co aktualnie zostawiłeś w domu, jaką sytuację, czy ci starczy do pierwszego, czy będziesz miał na ratę na samochód, czy twoja synowa dogada się z twoim synem. To, co się liczy, to liczy się ta chwila, ten moment. Liczy się ta audiencja, liczy się ten czas tu i teraz, liczy się ta rozmowa. Gdybyś wszedł, załóżmy, że już jesteś na tej audiencji u papieża, no to nie startujesz, nie zasypujesz go listą skarg, próśb i zażaleń, tylko po prostu cieszysz się. No nie wiem, co może się wyrwać z twojej piersi, z twojego serca. Cieszysz się, jaka to radość, że mogę być tutaj. No nie mówisz, ojejku, kran mi w łazience cieknie. A często tak się zachowujemy, kiedy przychodzimy na modlitwę uwielbienia. Stajemy niby w uwielbieniu, niby przychodzimy na modlitwę, czy to we wspólnocie, czy to na modlitwie osobistej. Uwielbiam Cię, Panie, w moim chorym kolanie. Uwielbiam Cię, Boże, w problemach finansowych. Uwielbiam Cię, Boże, bo... I niby wielbię Boga, ale cały czas gdzieś się kręcę wokół mojej osi, wokół tego, co przeżywam. Absolutnie rozwaliło mnie i powaliło to, co przeczytałam wczoraj na modlitwie osobistej. Późną nocą się modliłam i w Księdze Wyjścia, w 6 rozdziale, Bóg rozmawia z Mojżeszem i mówi do niego tak. Ja jestem Panem, ja ukazałem się Abrahamowi jako Bóg Wszechmocny, ale mojego imienia nie dałem im poznać. Usłyszałem również lament Izraelitów zmuszonych do pracy, wspomniałem na moje przymierze. Idź i ogłoś Izraelitom, ja jestem Panem, uwolnię was od jarzma egipskiego, wybawię was z niewoli, wyzwolę was wzniesionym ramieniem, nie szczędząc surowych wyroków. Uczynię was moim ludem i stanę się dla was Bogiem. I Mojżesz idzie do ludu, do Izraela i ogłasza im te słowa.
I jaki był dla mnie szok, kiedy czytam w 9 wersecie. Mojżesz przekazał te słowa Izraelitom, ale nie chcieli go słuchać z powodu zniecierpliwienia i utrudzenia. Nie chcieli go słuchać. W ogóle odmówili, inne tłumaczenie mówi, odmówili słuchania słowa z powodu swojego utrudzenia. Jeżeli wpatrujemy się w swój problem, jeżeli wpatrujemy się w to, co nas zniewala, jeżeli nie jesteśmy w stanie wznieść naszych oczu ponad to, co przeżywamy, nie jesteśmy w stanie usłyszeć głosu Boga. Nie jesteśmy w stanie usłyszeć tego, co mówi. Nie może być pokrzepione i podniesione moje serce. Dlatego tak ważne jest, abyśmy, kiedy przychodzimy na uwielbienie, odwracali nasz wzrok od problemów, abyśmy nie wpatrywali się w to, czego ja nie umiem, czego ja nie potrafię, ale zaczęli mówić, tak, może ja nie potrafię, ale Ty jesteś mocny, Ty jesteś wielki, Ty jesteś święty, z Tobą dam radę. Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś światłem, Ty jesteś, Ty naprawdę jesteś. W uwielbieniu chodzi o to, żeby zauważyć Boga, który jest. A On jest wszechmogący, wszechwiedzący, miłujący, troskliwy, łagodny, pełen piękna, pełen miłosierdzia.